Za miesiąc dokonasz udanego obalenia państwowego systemu edukacji narodowej. Oto dlaczego. Mimo usilnych starań i ogromu poświęconego czasu, dostałeś pałę z jednego z sześciu testów, które niezapowiedzianie zorganizowano ci w tym tygodniu. Nauczyciel wezwał zatem na dywanik twojego rodzica, by mu się poskarżyć. W domu zostałeś ukarany w sposób, który odczułeś najmocniej, bo uznano, że powinieneś jeszcze więcej czasu poświęcić na naukę. Od dłuższego czasu jesteś prześladowany w szkole przez jednego typa lub grupę patusów, a dyrekcja nic z tym nie robi, więc nikt się za tobą nie wstawia. Wszedłeś w spór z nauczycielką, która ma zawyżone ego i poczucie bezkarności. Traktuje ciebie z góry, a twoimi prawami podciera sobie dupę po każdym sraniu. Dyrekcja nagle staje się wszechmocna i zdolna do tego, by uwiesić na tobie psy. Nęka cię poczucie bezsilności w niekończącym się konflikcie ze szkołą, która wysysa z ciebie resztki energii życiowej i pozbawia cię czasu nie tylko na rozwijanie swoich pasji, ale nawet na sen. Ale za moment przekujesz swoje przygnębienie na wściekłość i obalisz ten system edukacji narodowej. A to dlatego, że nie jesteś w tym sam, a ja jestem tu po to, by cię wesprzeć. Tak się szczęśliwie dla ciebie składa, że dwudziestego pierwszego marca zaczynamy ogólnopolski strajk uczniowski i tego dnia nie wracamy do szkoły. Od ciebie zależy, czy dołączysz do strajku. Jeśli tak, to czeka cię wolność. Wolność od niewyspania, wolność od lektur, wolność od gnębicieli, wolność od szkoły. Walczymy o prawne zniesienie przymusu szkolnego. dwudziestego pierwszego marca. Tego dnia nigdy nie pokażesz się w szkole, bo wiem, że chcesz się uwolnić od tego piekła. Bojkotując szkołę, sam się uwolnisz. Wierzę, że ci się uda. Dlatego wstań z kibla, na którym teraz siedzisz, i dołącz do strajku uczniowskiego. dwudziestego pierwszego marca nie idziesz do szkoły. Więcej informacji na temat strajku znajdziecie w linkach podanych w przypiętym komentarzu lub opisie. Znajdziecie również link do wydarzenia na Facebooku oraz grupy.